Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dawno się tutaj nie odzywaliśmy, ale dzisiaj stwierdziliśmy, że pokażemy Wam, jakie zmiany do tej pory zaszły już w busie, co już jest zrobione, co jest w trakcie, a co jeszcze przed nami. Jesteśmy w Polsce już ponad półtora miesiąca i przez cały ten czas Paweł coś tam dłubał, zmieniał, polepszał. No ale już na szczęście coraz bliżej końca. Teraz przenieśliśmy się już z pracami remontowymi do środka, także i ja będę mogła się na coś przydać. Dzisiaj zacznę sobie już szlifować nasze siedzisko, bo tak jak już chyba wcześniej wspominałam, będziemy zmieniać kolor z brązowego na biały, po prostu będziemy to malować, ale wcześniej trzeba właśnie zeszlifować, zmatowić całą tą przestrzeń. Ale dzieje się dużo. Doszły takie zmiany, których w sumie nie planowaliśmy, ale to już nie będę Wam tutaj opowiadać, tylko po prostu Was tam zabiorę.
Czasami pytacie, jak tam Montę, więc skorzystając z okazji, że sobie tutaj śpi, to stwierdziłam, że Wam ją pokażę. Teraz jest na zewnątrz gorąco, więc śpi w domu, ale tak co jakiś czas zmienia miejsca. Jedną poduchę ma tutaj, drugą ma na dole, więc może sobie wybierać. Ma też wszystkie podłogi, więc tak. Taka zmęczona jesteś. Normalnie. Nie podniesiesz głowy. O. <laughs> Chyba się nie bardzo zmieniła od naszego ostatniego vloga, kiedy przyjechaliśmy. <laughs> Już nie rośnie. No i jest kochana oczywiście. Najkochańsza na świecie. No dobra, ale już nie przedłużając, idziemy do busa. Taka wielka patelnia przed domem. A tutaj jest nasz busik. Paweł akurat pojechał do sklepu, więc pokażę Wam bez niego. Jak widzicie, jest tu mały rozgardiaż, ale może zacznę najpierw od tej strony, bo tutaj już jest częściowo gotowe. Jak widzicie, ta zmiana, o której mówiłam, która nie była planowana, to podłoga. Stwierdziliśmy, że w sumie zmienimy, bo tutaj w tym miejscu mniej więcej ona była złamana. Po prostu to jest taki skos i no i musieliśmy, znaczy nie musieliśmy wymieniać tej podłogi, ale stwierdziliśmy, że tak będzie ładniej. No i faktycznie, słuchajcie, podłoga akurat tutaj pasuje w tym kolorze idealnie. To jest taki szary winyl, naprawdę bardzo ładny. Tutaj, jak widzicie, też nie ma już tych deseczek brązowych. To od początku mi się nie do końca podobało. No i Paweł tutaj zmienił, to będzie malowane. Chcemy to pomalować na taki podobny kolor, jak tutaj jest cała ta deska rozdzielcza. Zlikwidowaliśmy też tutaj drzwiczki i teraz Jak tutaj już wszystko będzie gotowe, to po prostu powiesimy makramę, którą sama zrobiłam i to będzie po prostu takie zasłonięcie tej dziury. Dobra, idziemy dalej. Wybaczcie, jest tutaj wszędzie brudno, no ale cały czas trwają prace, więc <laughs> to jest normalne. Dobra, tutaj już jest, widzicie, ta podłoga prawie cała położona, został tylko taki tam fragmencik, ale już można zobaczyć, że naprawdę kolor wygląda pięknie. Ja naprawdę się zachwycam tym kolorem. To też będzie pomalowane na biało, słuchajcie, więc się wszystko fajnie wpasuje. Będzie idealnie pasował ten kolor do ścian, także jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Tak samo pasuje tutaj do tapety, do naszej lodówki. Kolejna zmiana to jest nowy brodzik. Nie będę może tego teraz podnosić, więc Wam do końca nie pokażę, może później, tylko o tak. Ale zmieniliśmy z plastikowego na metalowy, dlatego że tamten był już popękany w kilku miejscach, no i nie chcieliśmy, żeby pękało to dalej. Stwierdziliśmy, że metalowy będzie najlepszy, plus położymy jeszcze tam na dnie płytki, więc będzie na pewno to fajnie wyglądało. Tutaj też Paweł zabrał się już za zmiany przy systemie, <laughs> nie wiem jak to nazwać, system nawadniania powiedzmy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj kiedyś był taki czerwony zbiornik plastikowy, teraz będzie metalowy, specjalnie wyspawany właśnie w to miejsce, żeby się tutaj wpasował. No, w tym przypadku będzie to, że będziemy mogli sobie podgrzewać w tym zbiorniku wodę, będzie tam grzałka. Ona będzie co prawda tylko mogła działać, jak będziemy jechać samochodem, więc po prostu wiedząc, że do miejsca docelowego mamy tam kilka czy kilkanaście minut, będziemy sobie ją włączać i będziemy mieć ciepłą wodę, co jest naprawdę super, bo do tej pory musieliśmy sobie sami tą wodę grzać na gazie i potem dopiero wlewać do tego zbiornika. I przy okazji zmiany tego zbiornika Paweł stwierdził też, że zmieni cały taki układ. Nie, ja się na tym kompletnie nie znam, słuchajcie, więc może jak on przyjedzie, to Wam powie dokładnie, o co chodzi, ale zmienia tutaj jakieś zaworki, montuje i tak dalej. I tutaj zamiast tej szafki otwieranej, która była, będziemy mieć szuflady. Wcześniej nie było to możliwe właśnie ze względu na to, że to wszystko zajmowało za dużo miejsca. A teraz, które tutaj widzicie, o te, będziemy mieć zamontowane tutaj. I będzie je można łatwo zmienić. No co prawda nie podoba mi się jakoś za bardzo, że to będzie tutaj wszystko, bo dla mnie to wygląda jak taka choinka. No ale Pawłowi się podoba i stwierdził, że nie ma innego miejsca, w którym to mogłoby być, no bo tutaj będą już szuflady, tu będzie ten zbiornik, także jedyne miejsce to jest właśnie ta cała deska <laughs> rozdzielcza, powiedzmy. No i do tej pory to chyba wszystko, co chciałam Wam pokazać, co się zmieniło. Ja dzisiaj, tak jak wspomniałam, będę Ogarniać to siedzisko, którego miejsce jest tutaj, czyli w sumie też schowek na naszą toaletę. Będę szlifować, polerować i później malować na biało. Kolejna będzie ta cała ścianka, która jest pod łóżkiem i prawie będzie gotowe. Tak myślimy, żeby gdzieś mniej więcej we wrześniu wybrać się w Bieszczady na tydzień, może na dłużej, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ogólnie przesunęli nam o 10 dni transport busa. Mamy nadzieję, że to już się później nie przeciągnie, tylko ten 10 października to będzie taka ostateczna data. No ale jak widzicie, no, sytuacja jest jaka jest i po prostu tutaj nic nie jest pewne, ale my sobie tutaj powoli działamy. Bus będzie na pewno gotowy, my też jesteśmy prawie gotowi. Jakoś na dniach będziemy kupować też bilety, także też Wam myślę pokażemy. Pokażę Wam jeszcze ten nasz brodzik, jak on popękał. Tutaj widzicie te wszystkie takie cieniutkie pęknięcia. To jest właśnie to, czego się obawialiśmy. Jak Paweł go wyciągnął, to chyba nic nie przeciekało, to znaczy nie było żadnych śladów. Ale wiecie, nigdy nic nie wiadomo, lepiej dmuchać na zimne. My i tak myśleliśmy o tym, że kiedyś właśnie sobie go zmienimy, więc stwierdziliśmy, że to jest dobry moment. No, tutaj akurat się złamało, jak Paweł wyciągał, także tym się nie sugerujcie, aż tak źle nie było. No ale właśnie te cienkie pęknięcia to zagrażało właśnie jakimś ewentualnym przeciekom. Tu leżą też elementy tej szafki, więc to będzie wszystko zmieniane. Będą robione szuflady, bo szuflady jednak są najlepsze w przypadku właśnie kamperów. No wiadomo, przy tym jest trochę więcej roboty, ale Paweł jak zawsze na pewno ogarnie to super. No a tutaj stoi moja dzisiejsza praca, czyli te drzwiczki, a tutaj na dole cała reszta. Dobra, powiem Wam, że naszym głównym celem, jeżeli chodzi o zmiany tych kolorów, jest to, żeby ujednolicić je. Dlatego, że to, mimo że było pomalowane tą samą farbą, tym samym kolorem, widzicie, jak jest od siebie różne, no nie? To jest dużo ciemniejsze niż to, dlatego, że to po prostu było inne drewno. To była taka jakaś, nie wiem, deska cienka, sklejka, cokolwiek. No a tu były już takie grubsze, grubsze deski. A teraz jak pomalujemy to na biało, no to nawet jak ta biel będzie miała trochę inny odcień, to myślę, że będzie to wszystko fajnie pasowało, zwłaszcza do tej podłogi. Także zabieram się do pracy.
Więc powiedzmy, że wstępnie sobie to zeszlifowałam, tą najgrubszą warstwę. To jest już całe szorstkie tak naprawdę. Teraz tylko dokończę takim papierem ściernym i będzie gotowe. Tutaj z boków się trochę bałam, więc też sobie to zedrę papierem. No i w sumie część już będzie gotowa. A tutaj Paweł mi powiedział, że trzeba pomalować i zeszlifować tylko tą stronę, bo od tej jest siedzisko, także nie trzeba tego, i tak nie widać. Dobra, druga warstwa położona, także teraz tylko czekamy, aż wyschnie i będzie można montować. Robimy update kolejnego dnia. To już, jak widzicie, jest zamontowane. Tu na górze jest niepomalowane, dlatego że tutaj idzie to siedzisko. A teraz Paweł kończy malować ściankę. No i wygląda to całkiem spoko. Ja zaczęłam malować pędzlem, ale jednak pędzlem nie wyglądało to dobrze. I Paweł przyszedł z odsieczą i maluje to wałkiem. No, także jak skończymy, dzisiaj pewnie wyschnie, to pokażemy, jak to wygląda. Słuchajcie, wracam do Was po krótkiej przerwie. Pokażę Wam efekt prawie końcowy. Prawie, bo tutaj jest jeszcze ta szafka nieskończona. Tutaj Paweł będzie robił szuflady, ale tutaj dzisiaj właśnie mogę Wam pokazać, że zamontował nowy zbiornik. Teraz on będzie tak wyglądał. I fajne będzie to, tak jak Wam wcześniej wspominałam, że będziemy mogli sobie tutaj w nim podgrzewać wodę. Więc to będzie dosyć duża zmiana, bo wcześniej musieliśmy ją najpierw grzać na kuchence i dopiero później wlewać, a teraz już nie będzie takiej konieczności. No i kolejna zmiana to jest gotowa podłoga. Tak teraz wygląda. Jest szara. Tutaj co prawda, jak widzicie, Paweł musiał powkręcać wkręty, no bo przez ten brodzik te panele by odstawały, więc jakoś musiał je tutaj przytwierdzić do podłogi, ale no, może nie będzie się tak rzucać w oczy, bo tutaj i tak idzie dywan, także nie będzie tego widać. No i tak też wygląda nowy tutaj, jak widzicie, Kolor, czyli biały. I słuchajcie, stwierdziliśmy, że jednak chyba zostawimy to stare siedzisko. Tutaj jest co prawda taka dziurka. Nie wiem, czy widać. O, teraz będzie widać tutaj. Ale przełożyliśmy po prostu to jakby na odwrót i tu nie będzie się aż tak bardzo rzucało w oczy. Spróbujemy może ją jakoś zaszyć. Nie wiem, coś pod spód zobaczymy. No ale po prostu uznaliśmy, że w sumie to całkiem dobrze wygląda. Powiem Wam, że mi się bardzo podoba ta nowa podłoga i uważam, że pasuje dużo lepiej niż ta wcześniej. Przede wszystkim też już nie ma tylu kolorów różnych tutaj, tyle odcieni brązowego. Ta biel tutaj też myślę, że całkiem fajnie pasuje. No tak się zrobiło jaśniej przede wszystkim. No i co? No i chyba tyle. Tutaj jedynie widzicie, zmieniło się normalnie cały panel sterowania. To jest właśnie no, cały taki system, powiedzmy, którym będziemy kontrolować, którą rurką tam płynie woda i tak dalej, i tak dalej. Ja jeszcze do końca nie ogarniam tego. Paweł mi pokazywał jakieś schematy takie, które sobie na kartce narysował i trzeba będzie się po prostu nauczyć tego, w którą stronę przekręcić ten kureczek, jak chce się coś tam, żeby płynęło na przykład z prysznica, któryś jest tutaj do umywalki, któryś jest do ciepłej wody, do zimnej wody, no i po prostu mamy <laughs> taki panel sterowania. Pomocnica. Co tam, Tosinko? Przyszłaś zobaczyć naszego busa? Widzisz, jaka nowa podłoga jest? No. Taka nowa podłoga. Podoba Ci się? Hopa. No wyskakuj. Umiesz? Nie? Dobra, a słuchajcie, dzisiaj jeszcze wielki dzień, bo kupujemy dzisiaj bilety, także dzisiaj już będzie zaklepane i takie pewne, kiedy dokładnie jedziemy. Wiecie, jak już jest ustalona data, to też trochę inaczej, to jest już się tak, wiecie, wiadomo czego się spodziewać, ile jeszcze czasu nam zejdzie w Polsce, ale jeszcze trochę zabawimy.
Dzień dobry, witam Was po przerwie. Wybaczcie, ale mam chrypkę, bo jestem od kilku dni przy Montulku. Monta mi właśnie próbuje <laughs> zjeść mi mikrofon. Tutaj sobie leży. <laughs> Dobra, słuchajcie, podnoszę się. Nie będę do Was tak mówić. A co ty robisz? Co chcesz?
Czai się na mój mikrofon. I tak, pierwsze co, to wybaczcie, ale mam chrypkę, bo jestem od kilku dni chora, więc po prostu brzmi jak brzmi. Trochę mi zeszło, słuchajcie, z montowaniem tego filmu, także nagrywam to już jakiś czas po tym, jak pokazywałam Wam te wszystkie zmiany w busie. No do tej pory tak naprawdę niewiele się zmieniło, bo obydwoje z Pawłem byliśmy chorzy i Paweł no nawet gorzej się czuł niż ja, więc tak naprawdę nic przez tydzień albo i nawet więcej nie robił. Dobra, musiałam szybko wypuścić montę. No i co, słuchajcie, bilety są już kupione, lecimy 12 listopada, bus natomiast wypływa 10 października, także to się dzieje, no naprawdę to się dzieje, jest coraz bliżej, mamy jeszcze trochę czasu tutaj w Polsce, ale podejrzewam, że zleci to tak samo szybko jak te 2 miesiące, które już tutaj w Polsce spędziliśmy. To będzie na pewno długa i męcząca podróż, dlatego że będziemy mieć aż dwie przesiadki. No z Polski w takich normalnych cenach, powiedzmy, że w miarę normalnych, bo bilety i tak nas dosyć drogo wyjdą. Nic nie lata bezpośrednio do Ameryki Południowej, a już na pewno nie do Urugwaju. Będziemy mieć przesiadkę w Hiszpanii i w Kolumbii, także no podejrzewam, że ta podróż będzie trwała ponad 24 godziny, razem, wiecie, z czasem oczekiwania na kolejne loty i tak dalej, więc na miejscu nie dość, że będziemy mieć jetlaga, to jeszcze pewnie będziemy totalnie zmęczeni. Ale damy radę. Jesteśmy dobrej myśli i po prostu już coraz bliżej tej naszej, no jak chyba największej jak do tej pory przygody. Wiecie co, nawet jest mi źle mówić przez tą chrypkę, także nawet nie jestem w stanie nagrać filmu na mój drugi kanał. Ale tak, chciałam to tutaj już dokończyć tego vloga, powiedzieć Wam co i jak. Pewnie zrobimy jeszcze takie podsumowanie, wiecie, z wszystkimi kosztami, ale to już może jak będziemy na miejscu, no nie wiem, zobaczymy. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!